I siemaneczko, moi kochani parafianie, witam was bardzo serdecznie na najgorszym kanale na YouTubie. Piwne degustacje, kurwa, ciężko wysiąść, nie? <laughs> Co powiecie o takim samochodzie? Moim zdaniem coś pięknego, kurwa. Bardzo go lubię, ale no ja na samochodach się nie znam, na motoryzacji się nie znam absolutnie. Jedyne co mogę wam powiedzieć, siedzi się na tych fotelach, kurwa, idealnie, nie? Nie ma lepszego siedzenia w samochodach niż te fotele. Ale co resztą, co tutaj się dzieje w tym samochodzie, to zaraz opowie wam jego właściciel Kuba K., którego znacie z kanału jego, Kuba K., kolejowy kanał, ale ma samochód. Dobra, dawaj kamerę, opowiadaj, masz kluczyki, opowiadaj. <laughs> Kubuś, co na ten
Witam Państwa. Cóż ja mógłbym opowiedzieć o tym samochodzie? No, przede wszystkim to jest w ogóle legendarna wersja Jeepa Grand Cherokee, dlatego że to jest pożegnalna wersja modelu ZJ, czyli właśnie tego.
Z w tej chwili źle kojarzy się, nie?
Nie no, ZJ, ale w świecie offroadowym ZJ raczej kojarzy się bardzo dobrze.
Model Z, <laughs> model Z, kurwa.
Do czego zmierzam? Jest tutaj silnik, proszę Państwa. Jest tutaj silnik 5,9 litra pojemności.
Znaczy silnik nie jest w tym miejscu, silnik jest z przodu, nie?
No tak, ale
No, ale tutaj w sumie, że w samochodzie, nie? Silnik jest 5,9.
5,9 litra pojemności, tak.
V8.
V8, 470 Nm momentu obrotowego.
Nawet jest napisane, żeby ściemy nie było.
5,9 V8.
Chociaż ta piątka jak szóstka wygląda, więc 6,9. Ja bym wszystkie dupy podrywał na to, że mam 6,9 samochód.
Ja myślę, że 5,9 to jest taka pojemność, że nie trzeba sobie już dodawać.
<laughs> Dobra.
No cóż, no Stop Hybrid Go V8, jak ja to sobie żartuję. Cóż jeszcze o tym samochodzie? 31-calowe opony.
31 cali.
Tak, 31 cali i to są opony typu Simex, to znaczy to są podróbki, nie ukrywajmy. Natomiast chodzi o rodzaj bieżnika. Z taką ciekawostką dodatkową, że te kostki oryginalnie nie mają tych nacięć. Te nacięcia zostały wykonane jakby wtórnie u mechanika, co spowodowało, że ta opona doskonale trzyma się na asfalcie.
Aha.
No może doskonale jak na oponę terenową, żebyśmy tutaj nie mieli wątpliwości. Ja nie mówię o takich laciach autostradowych. Natomiast, proszę Państwa, tak, ta opona bardzo dobrze robi w błocie, jak Państwo widzą.
Tak jak Państwo widzieli na wcześniejszych filmikach, ujęciach, to ładnie upierdolił teraz, ale ładnie upierdoliłeś go.
Tak jak Państwo widzieli na wcześniejszych filmikach, to znaczy, no panierowany jest teraz.
No tak jak stół w TVN-ie. Wiecie jak jest.
No i wiedziałem. No i kurwa wiedziałem, nie? No mam nadzieję, że wyjedzie, kurwa. Tutaj to. Tutaj to wziął, kurwa, spryciarz.
Tak, to jest panierowany.
Tak, stój w telefonie.
No i cóż jeszcze mogę powiedzieć? Aha, lift jest podniesiony około 7 cm w stosunku do oryginału. I cóż jeszcze, bo mi tutaj cały czas reżyser z reżyserki dostaje informacje, troszkę się miotamy.
Z reżyserki dostajesz informację, że masz bliżej samochodu stać, bo nie chcę ciebie kamerować, tylko twój samochód, ale powiedz mi, co z tą rejestracją? Wiem, że jesteś Zabrzaninem, jesteś Ślązakiem, ale dlaczego rejestracja z śląskie okolice? Dlaczego tak?
Śląskie okolice albo super offroad, można sobie to tłumaczyć jak chcecie. Kupiłem samochód, gdzie kupiłem, no ale od bardzo sympatycznego gościa, z którym nawet do teraz mam kontakt, także jeżeli ogląda, to pozdrawiam.
O!
No nie zdążyłem jeszcze zmienić rejestracji, ale też no, rejestracją się nie jeździ, tak? Zacznijmy od tego.
Aczkolwiek brzydko wygląda, bo samochód bardzo, bardzo ładny, ale ta rejestracja szpeci go, moim zdaniem przynajmniej, nie?
Ale o samochodzie jeszcze. Ale jeszcze parę słów o samochodzie, bo tak troszkę chaotycznie zaczęliśmy opowiadać, także podsumowując. Silnik 5.9 Magnum. Wyszło tylko około 14 tysięcy egzemplarzy tego samochodu, wychodziły tylko w 98. No jeszcze z ciekawostek tak, stalowy zderzak z przodu i z tyłu, właśnie jako płyta pod wyciągarkę, to jest wszystko tam do ramy pomocniczej przymocowane.
Jest haśpel, jest haśpel, jest haśpel, po górniczemu wyciąg, tak zwany wyciąg haśpel.
Jest haszpel po górniczemu. Natomiast nie wyciąg, tylko kołowrót.
No kołowrót, no to haśpel, no.
Natomiast ta lina już się powolutku nie nadaje. Liny stalowe odchodzą do lamusa, teraz są liny bezpieczniejsze, dużo liny syntetyczne.
<laughs> Z nie takich się na kopalni korzysta, panie, to je dobre.
Także jeszcze jest dobre, ale nie.
Panie, to je dobre.
Ogólnie nie ufałbym już tej linie i raczej zamierzam ją zmienić.
No.
No i cóż, powolutku chyba tyle o samochodzie, co ja.
Dobrze, to więc tutaj Kubuś, właściciel samochodu, się wypowiedział na temat samochodu, bo ja się nie znam na tym.
Troszkę chaotycznie, ale troszkę przez zaskoczenie zostałem wzięty.
A to nie wiadomo, to nieistotne, czy chaotycznie, czy nie, ale teraz ty mnie nakameruj, to już się kameruje.
Z przyjemnością. To już się kameruje.
<laughs> Teraz ja.
To już się kameruje!
Panie, to jest na żywo.
Tak, to jest na żywo. Na temat samochodu się nie wypowiadam, bo dla mnie ten samochód jest zielony, wielki, fajny i jest zajebisty.
I przejeżdża wszystko.
I przejeżdża wszystko. Na temat alkoholu znowu mogę godzinami opowiadać, ale postaram się to skrócić jak najszybciej. Dlatego też nie mam wielkiej flachy.
Sam się zdziwiłem sobie, kurwa. Jim Beama nie degustowałem na kanale jeszcze. Bardzo popularny bourbon, którego ja nie degustowałem jeszcze, a wszyscy chyba korzystaliście z niego, nie? Nawet mam szklankę Jim Beam w ogóle. O. Zobaczcie, jak to się ładnie komponuje. Nie wiem, czy widzisz napis Jeep i Jim Beam.
Jeep Beam,
Jeep i Jim Beam i teraz naleję to pa.
Jeep Jim Beam.
Masz to?
Oczywiście.
I patrz. Patrz, jak leje. Cyk. <laughs> Oj, kochani parafianie, to jest coś pięknego. Połączenie offroadu z życiem, z alkoholem.
Z alkoholem? No nie, w moim przypadku niestety nie.
No czy nie, no tutaj absolutnie zakaz jeżdżenia po alkoholu.
No właśnie, bo
Absolutnie tak.
przyznam właśnie tutaj, to nie, taka drobna dygresja, połączenie offroadu z alkoholem to pod warunkiem, że samochód odstawię, bo nawet w miejscach takich, które tutaj nie są drogą publiczną, można komuś zrobić krzywdę, także sorry, nie?
Absolutnie nie.
No ja naprawdę, ja później.
Tak. Tutaj muszę przyznać, Kubuś, czyli kierowca, nie pije w ogóle. Ja jako pasażer, tak jak powiedziałem, nie jest to mój samochód, ja go nie prowadzę, nie jeżdżę po alkoholu, więc wy też nie jeździcie. Więc ja sobie pozwoliłem na to, że Kubuś mnie tutaj przywiózł i mogę sobie degustację w pięknym miejscu nagrać. Dobra, koniec tego pierdolenia. Jim Beam. Co można powiedzieć w zapachu? No w zapachu jest charakterystyczny, nie? To w porównaniu z Jackiem Danielsem jest dużo, dużo bardziej słodszy ten zapach. Ten zapach jest strasznie słodki. Alkohol praktycznie niewyczuwalny. No 40 voltów, tak? Kukurydzę tutaj czuć wanilię, beczki. No to wszystko, jeżeli chcecie prawdziwego bourbona skosztować, to Jim Beam jak najbardziej tak. Aczkolwiek jest słodki w zapachu. Zobaczymy jak w smaku. No, każdy go was smakował. Ach, coś pięknego. Uwielbiam alkohol, uwielbiam takie rzeczy. Uwielbiam życie. <laughs> Moi kochani parafianie, nie. Czuć ten alkohol. Jest ta pieprzność alkoholowa, ale nie jest ona wysoka, ponieważ czuć w smaku słodkość, nuty miodu, wanilii, beczki, tej z amerykańskiego dębu. To tutaj bardzo mocno przechodzi. Już można zobaczyć na samych ściankach tej szklanki. Widać, jakie to jest gęste, jak on powolutku spływa, nie? To jest emulsja, to jest olej, to jest Mieszanie, moim zdaniem, każdy pije whisky tak jak chce, ale mieszanie Jim Beama z Coca-Colą to już tworzy ulepek taki, że nie da się tego wypić, więc moim zdaniem Jim Beam tylko solo z lodem, może być z lodem, rozcieńczony wodą jak najbardziej, będzie lepiej wchodził. Jest to zupełnie inna whisky niż Jack Daniels, chociaż i Jim Beam, i Jack Daniels to są dwie najbardziej sprzedające, najbardziej znane whisky na świecie, tak? Amerykańskie oczywiście. Tylko że no Jack Daniels jest z Tennessee whisky, więc tutaj może nie porównujmy, nie wchodźmy w te konwenanse, ale moim zdaniem Jim Beam dla kobiet, jak najbardziej dla kobiet, dla facetów, jeżeli z lodem zmieszają, bo strasznie słodki, no chyba że ktoś lubi, na słodko.
No właśnie, co to za to? No ja też lubię słodkie.
Tylko że to strasznie słodkie jest, nie?
Dla kobiet.
To już mi pod likier przypada, nie? Chociaż ma 40%. Bardzo dobrze, że ma 40%, bo ten alkohol kontruje tą słodkość w przełyku. No nie można nic więcej ciekawego na temat Jim Beama powiedzieć i dlatego, moi kochani, no, nagrywam to w takiej scenerii, w ciekawej scenerii, z ciekawym samochodem, z ciekawym właścicielem tego samochodu, więc no
No samochód w sumie nieprzypadkowo, bo amerykański, no w sumie jakbym jeździł japońskim, to trochę by się nie nadawał do amerykańskiego.
amerykański, więc tak jest, no Jim Beam, amerykański samochód też amerykański, więc wszystko jest w porządku. A panie kamerzysto, powiedz mi pan jeszcze, bo na pewno wszyscy się zastanawiają, co to ta czerwona nakrętka jest.
A to jest hebel do włączania tego kołowrotu, o którym wspomniałeś, czyli wyciągarki.
Haśpla tak zwany.
Tak jest. On jest normalnie odłączony.
Ale nie, przecież w tym miejscu masz heb.
Jeszcze jedna rzecz, tutaj masz sprzęgło, tak, tu masz sprzęgło. Na razie sprzęgło jest na luz, nastawione po to, że gdyby, nie daj Boże, na przykład po wjeździe do wody czy gdzieś miałoby wyjść jakieś spięcie, to silnik będzie po prostu sobie mielił i nic się nie stanie, dlatego że jest wysprzęglona, jest po prostu luźno, możesz na razie tą linę ciągnąć, tak?
Okej.
Natomiast ogólnie rzecz biorąc, żeby uruchomić wyciągarkę, robi się tak, tu się, no dobra, nie będę tego zdejmował, tak, to się, nie o to chodzi, nie o to chodzi, ale póki jest szczelne, niech jest po prostu.
Odbezpieczam, ale nie odbezpieczajmy, bo zepsujemy jeszcze. Bo zepsujemy.
Cyk, ściągam, wsadzam tutaj taki kluczyk, taki hebel, przekręcam i w tym momencie jest zazbrojona w sensie elektrycznym, tak, w sensie elektrycznym jest już zazbrojone i jak jest wysprzęglone, to możesz linę wyciągnąć, ewentualnie możesz zasprzęglić i linę po prostu rozwijać.
Tak, no. Haśpel za ten. No. To dobrze, to...
Co tu jeszcze? Aha, no i mam snorkel, właśnie jeszcze opowieść.
Co macie? Smoker?
Snorkel to jest tak, to jest to, że po wjeździe do wody, no każdy samochód nie lubi wody.
To jest, to jak mi zawsze mi gadali, to jest do powietrza, nie?
Tak jest.
Silnik potrzebuje, tak jak my, do życia powietrza. I to powietrze zasysa, tak zwany luft.
No chodzi o to, że zdarzały się już sytuacje takie, że błoto po prostu wlewało się na całą maskę, tak?
To zasysa luft tutaj, to idzie przez tą rurę i tam idzie, nie?
I w tym momencie mógłby w środku pod maską, gdyby znajdował się zlot powietrza, mógłby zostać zalany. Ogólnie rzecz biorąc, żadnego samochodu nie należy topić, bo każdy samochód jest podatny na wodę. A Jeepy można powiedzieć w szczególności dlatego, że pod maską niezbyt dobrze fabrycznie są zabezpieczone, jeżeli chodzi o wodę stricte, jeżeli chodzi o wilgoć, to są, ale jeżeli chodzi o stricte wodę, nie są zabezpieczone części elektryczne i trzeba je przed jakimś ewentualnym topieniem samochodu no, zabezpieczyć, no, autentycznie do jakiejś folii,
Dobrze, ja muszę ci przerwać, bo ty będziesz tutaj gadał i gadał na temat tego samochodu. Ja cały czas myślałem i podejrzewam, że też większość ludzi myśli, że tak, że to rura wydechowa jest, nie?
że to jest rura wydechowa.
A to jest zasysanie do powietrza, nie?
Dokładnie.
Więc spoko.
A z ciekawostek jeszcze w ogóle to wam pokażę. A pij sobie właśnie, bo widzisz, popijaj sobie alkohol, ale tu jeszcze o samochodzie, bo
No piję sobie, normalnie piję. Popijam alkohol, tutaj kolega będzie tłumaczył, opowiadał, to może ja przytrzymam kamerę, pan będzie pokazywał. Co tu mamy ciekawego, proszę pana?
oczywiście tutaj jest, co tutaj mamy ciekawego? Specjalne wyposażenie tego samochodu, dlatego że no w tej chwili tutaj wiadomo, no jest brudny, bo się co chwilę wsiada, wysiada w tym błocie.
Nie, ale muszę, przepraszam, że się panu wbiję w słowo, ale wyposażenie.
Natomiast
Moim zdaniem te fotele są kurwa najlepszymi fotelami, jakie kiedykolwiek w jakimkolwiek samochodzie widziałem.
no są ultra wygodne, są.
Ja jestem dość szerokim człowiekiem. Ty, Kubuś, też tak, dość szerokim człowiekiem jestem, ale gdybyś mógł skamerować mnie, ja sobie siądę może.
No tak, no tam minimalnie mniej waży, ale raczej w wadze podobnej chodzimy. No to jest na typowego...
Może odstawię to tutaj,
Nie, nie, czekaj, gdzie odstawiasz? Zobacz, mamy przecież specjalne te... Daj, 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 daj.
bo żebyście zauważyli, w jakim my w terenie jesteśmy.
Patrz. Offroadowy stolik tutaj mamy.
<laughs> Offroadowy stolik, tak jest.
Cyk, proszę bardzo. Przecież to jest stalowy zderzak, który wytrzymuje takie obciążenia.
Kurczę, powiem wam tak.
No Darek, no sorry, ale...
Ja jako facet, który waży 115 kg,
Taki typowy amerykański redneck.
ma 1,75 m, jestem dość szeroki i czuję się komfortowo w tym samochodzie. Naprawdę siedzenia robią robotę.
No bo typowy Amerykanin jest jeszcze 1/3 grubszy od nas w ogóle i to musi być na nich przygotowane.
Czuję się, jakbym w fotelu siedział.
Dlatego, no co do wygody faktycznie, tak jak mówisz, możesz być nawet...
Wygoda jest straszna. Uwielbiam.
Ale powiem ci...
Brakuje mi tutaj wajchy do zmiany biegów, nie? Wiesz.
A w tym miejscu, wiem o co chodzi. To jeszcze w jakimś Chevrolecie...
<laughs> Tak. To by to było zajebiste
Nie, w Silverado już nie, a w jakichś starych chyba Suburbanach było.
Wtedy tutaj zamiast dwóch foteli z kanapą mieścimy się, nie? Wtedy zamiast dwóch foteli z kanapą wchodzimy, wajcha tutaj i jedziemy.
Ale ten podłokietnik by...
Ale no nie można mieć wszystkiego, moi kochani parafianie. Moim zdaniem samochód jest zajebisty. W drzewie, obity w drzewie.
Ale Darek,
Nie wiem, czy kurwa widzicie to, w drzewo jest,
nie tylko drzewo, ale ta skóra przede wszystkim, bo
powiedzmy, to jest samochód z 99 roku, tak?
98.
98. Ten samochód
98, tutaj troszkę się wybrudziło, ale to jest w ogóle
jest starszy niż dzieci wasze niektóre.
specjalna edycja tej skóry. No oczywiście wszystko tutaj jest w elektronice, wszystkie sterowanie szyb.
Nie no, to siedzi się jak Jezus Maria, nie?
Tutaj pokażę jeszcze pełne sterowanie też foteli. Co więcej, no nagłośnienie jest niczego sobie, chociaż ja przyznam szczerze, ja tutaj radia nie uruchamiam za bardzo, bo ja się raczej cieszę dźwiękiem V8.
Coś pięknego, nie? A dźwięk jest, trzeba przyznać, dźwięk jest zajebisty.
Natomiast Darek, tak, powiem Ci tak, kowbojki, to wszystko wybitnie pasujesz do tego samochodu i powiem Ci, że serio, no tak, no typowy Amerykanin, no i masz miejsce na kapelusz przede wszystkim też, bo przecież nie będziesz ściągał kapelusza.
Więc powiem tak. Kałbojki. Tak, mieszczę się z kapeluszem. To trzeba przyznać. Bardzo ważna uwaga, na które mało kto zwraca uwagę, ale w Stanach tak robią samochody, żeby można się było zmieścić z kapeluszem. I ja tutaj się mieszczę z kapeluszem. Na przykład w moim, w Opel Zafira nie mieszczę się z kapeluszem, bo Niemcy nie chodzą w kapeluszach. A tutaj...
Warum nicht? Ja takie, ale kapelusz z piórkiem mają, to tylko na Bawarii.
No właśnie, ale Amerykanie robią samochody, gdzie można się z kapeluszem zmieścić i to mi się bardzo podoba. To jest dla mnie bardzo duży plus. Zobaczcie, jak ja muszę wysiadać z tego samochodu. Ja praktycznie
No ale on jest podniesiony w stosunku do fabrycznej wersji.
powinienem praktycznie na jakiś stołek wysiadać albo mieć stopnie jakieś.
<laughs> No nie, ale dobra, ale mówiąc uczciwie, on jest podniesiony w stosunku do oryginału.
To jest coś pięknego, nie?
Teraz nie widać, bo on tak troszkę tutaj na takim wykrzyżu stoi lekkim. Natomiast normalnie on jest tam parę centymetrów niższy, ale też jeszcze Państwu, <clears throat> jak Darek wysiadł, pokażę
Where is my whiskey? Tutaj.
te wyposażenie. Aha, w ogóle z ciekawostek. Skrzynia biegów jest czterobiegowa. Tak, to jeszcze były czasy, gdzie się robiło cztery biegi. Tutaj ta wajcha, to mamy zaciągnięty w tej chwili reduktor, no bo tam jeździliśmy po takim, zresztą widzieliście, będzie na filmiku, czy było już, w jakim terenie jeździliśmy. No i tak wygląda tutaj. Jest naprawdę mnóstwo miejsca. Z tyłu też są takie kanapy, bardziej jak siedzenie zrobione. Pojedyncze. Może spróbuję to pokazać, chociaż tu jest...
Może pokażmy, chociaż nie, tam mamy szpaje i różne rzeczy.
Nie, chociaż to jest taki bałagan, że nie.
A powiedz mi, na Ile ludzi ten samochód zarejestrowany jest?
Taki bałagan, że nie. Na 5 osób.
Na 5 osób.
Tak, bo jak złożysz ten podłokietnik z tyłu, to normalnie wchodzi piąta osoba, jest pas i tak dalej.
Widzisz.
O, jeszcze jedną ciekawostkę.
A ja Zafirę na siódemkę osób mam.
A jeszcze mam ciekawostkę do pokazania.
A mniejsza jest.
Widzicie te gumy tutaj? Widzicie, nie? I te relingi. Te gumy są zrobione po to, dlatego że bezpośrednio na to można naładować walizek lub jakichś innych sprzętów i spiąć sobie taką siatką czy czymś z tymi relingami.
To relingi, tak.
I tak, ale chodzi o to, że sam ten dach po prostu tutaj z tymi gumami ma udźwig 150 kg i możesz tam naładować szpaju bezpośrednio na dach, nie musisz żadnego bagażnika.
Relingi dachowe już to ktoś wymyślił. Czyli ja bym się zmieścił.
Spokojnie, w limicie wagowym byś się jeszcze zmieścił.
Ale ja razem z dzikiem to już nie za bardzo. Ja razem z dzikiem bym się nie zmieścił, nie? Bo ja 115, no z dziku 130, więc już no powyżej, więc spoko. Dobrze, moi kochani parafianie, zapraszamy Was na smażenie kiełbasek.